Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym szybkim vlogowym odcinku. Jestem dzisiaj w Fuku, w Sky Towerze i razem z przecudowną, przegenialną, przesympatyczną i mega uzdolnioną fotografką Aleksandrą Macewicz robimy dzisiaj super fotę, znaczy mam nadzieję, że ja wyjdę super, bo foty na pewno będą ekstra, do jej projektu, do wernisażu, który będzie już w maju, w połowie maja. Oczywiście będę Was informować dokładnie gdzie, o której godzinie i dokładnej dacie. Mam nadzieję, że przyjdziecie pooglądać. Nie mogę też za dużo zdradzić o całej wystawie, ale na pewno pojawią się tam kobiety związane z Wrocławiem, z pewnego rodzaju sztuką, różną sztuką. No i ja też zostałam zaproszona przez Olę do tego projektu i dzisiaj robimy właśnie fotę w Fuku. Nie zdradzam Wam, czym będzie inspirowana, chociaż patrząc na mnie i na to, co tu się dzieje, można troszeczkę już się kapnąć, czym się inspirowałyśmy do tego zdjęcia, ale ja nie zdradzam, kto wpadnie, ten wpadnie. Także wystawa już w połowie maja, chyba 15, natomiast jeszcze ta data będzie potwierdzana. My tutaj z Olą szalejemy i robimy. Ja coś się nie mogę dzisiaj, słuchajcie, jakoś tak, nie wiem, niewyjściowo, a moja twarz jest, ale myślę, że Ola może tam mi coś doklei, <laughs> przeklei. Oczywiście żartuję. Może będzie fajnie, efekt końcowy zobaczę już na wystawie razem z Wami. A dzisiaj, słuchajcie, mam na sobie bardzo prosty look, ale też efektowny, przez to, że mam spódnicę tiulową, taką rozkloszowaną w pięknym kolorze niebieskim, takim żywym niebieskim, który fajnie współgra z moimi, kontrastuje właściwie z moimi rudymi włosami. Do tego koszula w usta, też mojej produkcji, biżuteria taka bardzo drobna, żeby tylko gdzieś tam się pojawiła i też w kolorze właśnie spódnicy, i to jest biżuteria Aleksandry Jabłońskiej, Bijou Unique, którą też tutaj w Fuku możecie znaleźć. No i buty, może nie jest to Manolo Blahnik, ale Mohito, natomiast też jest bardzo efektowny, bo ma piękne zdobienia z przodu na bucie, więc wygląda to naprawdę fajnie. Także ja wyglądam dzisiaj tak, jakiś tam loczek się zakręcił nawet, prawie że sam. No i działamy, działamy, robimy foty i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także śledźcie mnie na Facebooku, będę Was informować o wystawie. Już sama się nie mogę doczekać, jak to zobaczę. A teraz się żegnam, bo właśnie żegnam się, bo praca, praca, praca. Tutaj dziewczyny czekają, żeby te foty robić, a ja gadam, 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 także my się widzimy w kolejnych filmach. No i róbmy, róbmy. Pa, pa!